A!
<laughs>
Palec!
To będzie komedia odcinek, panie! Nie!
Nie ma?
Siema. Słuchajcie, zbliża się sezon wiosenny. Trzeba doprowadzić quady do porządku, żeby cały rok mogły latać. Także został nam do wymiany jeszcze w tym roku, znaczy w tym roku, cały napęd.
Łańcuch z zębatką.
Słuchajcie, trochę się naciągnął. Łańcuch, róż łańcuchem, Maciuś. Łańcuchem, tylko klucz, tak, klucz. Zobaczcie, jest luźny jak cholera. Więc prawdopodobnie chiński łańcuszek się naciągnął. Od tych zrywów, co Mati robi. Także przyszedł nam nowy zestaw cały. Zębatka przednia, tylnia i cały łańcuch. Koszty 68 zł, także można wymieniać co pół roku bez problemu, ale 4 lata wytrzymał. Także Mati, słuchajcie, Mati się dzisiaj zabiera za robotę. Powiedział, że on chce pracować, także niech pracuje, a ja tutaj będę nakręcał. Czekaj, Maciu, ja sobie stanę tu.
No dobra.
Chwycę ci hamulec. Także wyciągać zawleczkę.
Dobra, wyjmujemy zawleczkę. I w którą stronę to się kręci?
No to już w lewo, panie. Tak. No już masz wolne.
Już?
No palcami sobie teraz. Palcami ty.
<laughs> Dobra.
W prawo ty. Fachowiec, panie. Dobra, idzie mu to powoli. Tak, kładziesz. Podkładki też na bok, Maćku. Powoli ściągasz, brawo. Teraz odkręcamy całą zębatę. Klucz jaki?
Dziesiątka.
Klucz dziesiątka. Stań sobie bliżej. Maciuś. Słuchajcie, trochę mu to popuściłem, bo było mocno dociągnięte, także nie myślę, że Mati to tak sprawnie mu to idzie.
Kurde. A.
Rękawiczki ma trochę za duże, bo to są eski <laughs> chirurgiczne, ale dobra, daję radę. Nie idzie złapać, co? Z tych rękawiczkach.
No.
Dobra, jedna następną, ja ci już pomogę.
Dobra, okej. Czekaj, dobra. Jedna następną.
Powoli. Bo jak ci objedzie, to po palcach będzie. Dobra, słuchajcie, ja to już ściągnę. Resztę śrubek. Zębatka odkręcona. Mati teraz próbuje ściągnąć łańcuch. Nie, panie, musisz go ściągnąć z zębatki. Tak. Zębatkę trzymiesz, a łańcuch ściągasz.
A!
<laughs>
Palec!
To będzie komedia odcinek, panie! Nie! Musisz zębatkę trzymać, a łańcuch ściągnąć, Maciej. Dobra, słuchajcie, muszę ja pomóc, słuchajcie. No?
Au!
No, no, no.
Au! Au! <laughs>
Z powrotem.
Czekaj, bo tu mi...
No i teraz jedź do tyłu.
Au!
Ale nie dawaj tam palców. Dobra, słuchajcie, muszę interweniować. <laughs> Stój, Maciej. Maciej, musimy pomóc. Rozszczepiamy jeszcze łańcuch. Bo będzie nowy oczywiście. Tak. Rozszczepiamy. Panie. Cyk. Może się jeszcze na coś przyda. Ale nie wiem na co.
Wow!
Tak. Tu jest łańcuch. Zębatkę już mamy przednią popuszczoną też. Tu chodź z boku. Żeby przyspieszyć pracę. Robię w rękawicach, bo to jest taka strasznie robota brudząca. A jakbym chciał wieczorem palce położyć do czegoś, to już jest lipa. Panie, bym musiał szorować. Dobra, spadło coś. Cyk. Kurde, w tych rękawicach ja tak nie lubię. Cyk, dobra. Mamy zdemontowane, zaraz zakładamy nowe i lecimy, panie. Maciej zakłada zębatę.
Tu? No dobra, okej.
Ja ci to przytrzymię, weź sobie śrubkę.
Teraz biorę jedną śrubkę. Muszę trafić.
Czekaj, czekaj, Maciej, no.
Dobra, trafiłem. No i teraz trzeba to... Uważaj.
No ręcznie.
Nie.
Dobra, pochwyta jedna, następną.
Dobra.
W tych rękawiczkach to sobie możesz wiesz co robić.
Wiem.
Macać kury.
<laughs> A co ci kur...
Dobra, słuchajcie, interweniuję, bo to będzie 20-minutowy film. Dawaj, zmiana. Ściągaj rękawice.
Czekaj, czekaj, czekaj. No.
Ściągaj rękawice i kameru mi tu. Bo będzie 20 minut film, słuchajcie. Karty nie mam takiej. Kręci się. Tak to dokręcił, słuchajcie, że mi to wszystko odpada.
Ale będzie świecić jak psu kule. Panie, to widzisz?
No.
Ale jest jeden problem, słuchajcie.
Że łańcuch jest za długi.
Łańcuch jest o 20 cm dłuższy, a miał być do tego.
To jest stary, a to jest nowy.
Będziemy musieć go skrócić, ale to jest moment skrócić.
Także mam jeszcze 15 minut baterii. <laughs>
Baterii nie, pamięci. Dobra. Dociągamy już. Raz, dwa,
Działa!
trzy.
Jedną ominąłeś.
Wiem. Klucz dynamometryczny, czy Moira. Dobry jest klucz? Daj w komentarzu, czy to jest dobry klucz do dociągania. Na te przeciążenia.
Moje to będzie
Tak, dobra. Teraz mała zębata. 12 zębów zakładamy tak jak było. Dlatego, że jest to trochę
mocniejsze.
mocniejsze. Idzie założyć, oryginalnie to było 13 chyba.
Albo 14.
Albo 14 nawet, już nie pamiętam. Coś mi tu nie pasuje. Panie, coś mi te chińskie małe rączki spieprzyły tu, coś mi się wydaje.
W tej filmie to to nie jest chińskie, nie wiem.
Co?
Wszystko teraz jest chińskie.
Te wszystkie chińskie, coś ty myślę, że to jest co, z Japonii przyszło?
Od Yamahy. <laughs> Bo nie pasuje. <laughs>
A może pasuje. Sorry za małe chińskie rączki, ale poniekiedy nie wszystko, albo nie pasuje. Zobaczymy zaraz.
Nie pasuje. Nie pasuje, zdecyduj się.
Dobra, słuchajcie, nie będę wam przeciągał filmu. Dociągnę, załączymy. Ja już dociągam. Trzymajcie się na razie, zaraz wracamy. Łańcuch założony. Zawleczkę jeszcze. Musieliśmy skrócić łańcuch w ogóle. Zawleczkę. Chyba to jest po to zrobione, żeby dostosować każdy do swojego sprzęta. Cyk. Nie lubię tego robić.
No ale udało się. Udało się. Dobra, słuchajcie. Co Mati, kółko?
Testujemy.
Co?
Testujemy. Tylko jeszcze trzeba koło założyć.
No muszę ten naciąg jeszcze zakręcić, bo musieliśmy poluzować.
Aha.
Jest to jeszcze zluźnione. Dociągamy ten. Wracamy. Dobra.
Tu jest 13.
Dobra, Mati już zakłada tylko koło. Słuchajcie. I gotowe. Trochę były komplikacje, ale
Dziura.
nie musisz na te zęby trafić, wiesz? No, dobra.
O.
Teraz podkładkę.
I teraz wkładka. To tylko która pierwsza, ta?
Nie.
Ta?
Nie, to twarde, Maćku.
Dobra. Okej, potem ta.
Ta.
I śruba.
To ty już tą rękawicę macie, bo jako widzę to.
Dobra. Gdzie jest ta zawleczka?
Dokręć śrubę pierwsze.
Dobra.
Ja ci chwycę hamulec. Musisz przełączyć tu. Czekaj.
I dokręcanie.
No.
Czekaj.
Dobra. Dobra, Maciuś. Dobra. Słuchajcie, taki szybcior, bo już czas.
Zawleczka?
Zawleczkę zakładamy.
Daj, ja założę.
Trzeba znaleźć dziurę pierwszy, wiesz?
Widzę ją.
Tu jest trochę za daleko. Pociągnij, to musisz to odkręcić. Słuchajcie, także dotarliśmy do końca. Trochę było problemów, ale łańcuch jest ok. Zobaczymy jeszcze jak później pojeździ. Dociągniemy, naciągniemy. Także Mati zapal, zobaczymy jak to idzie. Dawaj bieg. Jest ok, daj luz.
Ale wibracja!
Dawaj jak akrab idzie. Dobra, słuchajcie. Pozdro, trzymajcie się. Serwis był. Wszystko jest.
Zostawcie łapkę, suba i komentarz.